Dobry. Do dzisiejszych ćwiczeń potrzebujemy parę skarpet. Dwie skarpetki. Tak, w domu, nie wiem, przynajmniej ja tak robię. Formujemy w taki sposób w parę, tylko nie kładziemy do półki, wykorzystamy je do ćwiczeń. Najpierw zrobimy rozgrzewkę, skarpety w obydwu rękach i robimy skip A, obijamy kolanami nasze skarpety. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Teraz w prawej ręce skarpeta i prawa noga skip A, lewa skip C. Prawa A, lewa C. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zmiana. Druga noga ze skarpetą skip A i przeciwna skip C. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przejdziemy do truchciku i w truchciku krążymy. Raz jedna ręka w przód i przekładamy skarpety z rąk do rąk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To samo krążenia w tył. Raz jedna, raz druga. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W dalszym ciągu truchtamy i w truchciku przekładamy nasze skarpety. Takie rozpiętki robimy z przodu, szeroko ręce i łączymy dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze jedno w truchciku, tylko teraz będziemy przekładać z rąk do rąk nad głową. Ok? I szeroko ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Teraz już bez truchtu. Krążymy bioderkami. Bioderka krążą w jedną stronę i w tą samą stronę jeszcze robimy krążenia wokół bioder naszych skarpet. dziesięć razy. W jedną stronę pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążymy w drugą stronę bioderkami i w tą samą stronę wokół bioderek przekładamy z rąk do rąk nasze skarpetki. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ręce szeroko i jedno kolanko na razie. Prawa noga do góry i na dół i przekładamy pięć razy.
To samo drugie kolano wysoko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To samo raz jedna noga, raz druga. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz już dziesięć razy. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, teraz pod kolankiem pięć razy. Będziemy rzucać pod udem do góry. Ta sama ręka rzuca, ta sama łapie. Pięć razy. Dwa, o, trzy, cztery, pięć. Lewa ręka, lewa noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz jedna, raz druga. Raz i druga. Dwa, trzy, cztery, teraz już dziesięć razy. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Prawa ręka rzucała pod prawą nogą, a teraz ta ręka pod przeciwną, czyli prawa pod lewą. Po skosie. Przekątna. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobra. Dajemy sobie na głowę skarpety, ręce szeroko, robimy skłon głową w przód i łapiemy skarpety. Pięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Z przodu łatwo, trochę utrudnimy z tyłu, czyli znowu na głowę skarpety, robimy skłon głowy w tył i próbujemy za plecami złapać w ręce skarpety. Raz, też pięć razy. Dwa, o, nie zawsze wyjdzie. Trzy, cztery i pięć. Jak nam się trochę spłaszczy ta kulka ze skarpet, to formujemy ją, zwłaszcza teraz, żeby bardziej była okrągła niż podłużna i zrobimy żonglerkę. Najpierw głową pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz ręce chwytamy pod chwytem dłonią, prawa ręka, grzbietową częścią dłoni odbijamy do góry i łapiemy znowu. I pięć razy. Trzy, cztery, pięć. I to samo lewa ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. Znowu prawa ręka, teraz żółwika, czyli pięścią będziemy podbijać do góry jeden raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery i ostatnie pięć. Ok. Przechodzimy do uda, kolanka. Prawa noga. Raz, dwa, wow, trzy, cztery, pięć. I to samo lewa noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Spróbujemy raz jednym kolankiem, raz drugim, dwa razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bliżej do stóp dajemy sobie skarpety na stopę. Stopa do góry podrzucamy i łapiemy. Starajmy się jedną nogą, jedną ręką, czyli prawa noga, prawa ręka. Dwa, trzy, cztery, pięć. Lewa noga, lewa ręka. O, no już właśnie jest gorzej. Zauważyliście, że jestem praworęczny. Prawonożny. Dwa, trzy, cztery, pięć. Oczywiście jak już się opanowali to, to można sobie utrudnić i rzucać mocniej, wyżej w górę. Jedną, a potem drugą. Stopy jeszcze wykorzystam do żonglerki. Jedna noga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Podobnie jak kolankami zrobimy teraz żonglerkę stopą. Raz jedna noga, raz druga. Raz jedna, raz druga, złapać. Raz jedna, raz druga, złapać. Raz jedna, raz druga, złapać. Trzy, cztery, prawie i pięć. Ok. Dobra, to teraz ćwiczenia na szybkość reakcji. Klaszczemy. Podrzut, złapać, klasknąć, przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. Teraz klaszczemy dłonie, kolana, dłonie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. Teraz klaszczemy pod kolanem. Raz, dwa, trzy. Pod drugim kolanem. Raz, dwa, trzy. Raz pod jednym, raz pod drugim. Raz, dwa, trzy. Dobra? Podrzuca, podrzucamy do góry. Szybko się schylić i dotknąć podłogi. No i złapać tak, żeby nie spadło na podłogę. Raz, pięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. Teraz dajemy między nogi skarpety. Podrzucamy nogami, a łapiemy rękami. Przez podskok. Pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery i ostatni pięć. Było łatwo, bo przodem, a teraz to samo zrobimy tyłem. Znowu bierzemy między nogi, uginamy nogi w kolanach, raz w jedną stronę, raz w drugą stronę i łapiemy przez skręt bokiem. Popatrzcie coś takiego. Raz z jednej strony, raz z drugiej strony. Dwa, trzy, cztery. To żeby było trzy razy z jednej, trzy razy z drugiej. Jeszcze po razie. Pięć. I ostatnie sześć. Dobra. Skarpetki dajemy za plecy i rzucamy za pleców do przodu, a próbujemy złapać i już z przodu w dwie ręce. Rzucamy z tyłu za pleców, łapiemy z przodu. Trzy, cztery i pięć. I odwrotnie. Rzucamy przodem, staramy się złapać tyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Skłon. Ręce dajemy z tyłu, za kolana, podrzucamy do przodu, szybko przekładamy i łapiemy z przodu. Pięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Odwrotnie, trochę trudniej, bo będziemy rzucać przodem, a łapiemy tyłem. Raz, dwa, trzy, o, prawie wyszło, cztery i pięć. Jak już jesteśmy w tej pozycji, w skłonie, większy rozkrok, jedna ręka z jednej strony, druga z drugiej i zmieniamy układ rąk, podrzucając. Szybko, również pięć razy. Ok. Na koniec się jeszcze rozciągniemy. Rozkrok, nogi proste, w jednej ręce nasze skarpety. Robimy skłon w bok, wytrzymujemy do dziesięciu. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To samo druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok.
Teraz łapiemy z przodu. Robimy skręt. Zostajemy w skręcie do dziesięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę skręt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Dajemy nasze skarpety na głowę. Robimy skłon głowy w tył. Skarpety nam spadają, a my przez skłon tułowia jak najdalej jak spadnie, no to musimy bardziej sięgnąć. Ręce staramy się, Boże, nogi proste w kolanach. I też pięć razy. I jedziemy. Dwa. I skłon. Trzy. Skłon. Cztery. Skłon. I pięć. Skłon. W tych skłonach pilnujemy, żeby nogi były proste w kolanach. Dobrze, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję.